Ha!
<laughs>
<laughs>
Misifu ma piłeczkę. Strzeli ją prosto do Lily. Czy bramkarz zatrzyma piłkę?
Oczywiście, że zatrzymam. Zaraz zobaczycie.
Ha, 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 ha!
Ha, a, hum.
A! O!
A, au, au.
Lili, przepraszam, wszystko w porządku?
<laughs> Złapałam ją, Misifu.
Ha?
Jestem świetnym bramkarzem.
Ha? Tak, Lili, jesteś najlepszym bramkarzem na świecie. <laughs>
<laughs> Misifu, a może coś przekąsimy?
Mój brzuszek mówi, że to świetny pomysł.
<laughs>
<laughs> Ha? Lili! Ha.
Co?
Tak nie wolno robić.
Ha?
Spójrz. Widzisz, Lili? Jeśli rzucasz rzeczy na ziemię, robisz bałagan na naszej planecie, w miejscu, w którym mieszkają nasi zwierzęcy przyjaciele i my. Musisz to wyrzucić do śmietnika. Wyobraź sobie, jakbyśmy wszyscy wyrzucali rzeczy na ziemię. Nie moglibyśmy żyć na naszej pięknej planecie. Musimy się o nią troszczyć.
Przepraszam, mróweczko, już tak nie zrobię. Ha, <laughs> cześć, co robicie? Misifu mnie nauczył, że nie powinno się rzucać rzeczy na ziemię. W ten sposób robi się bałagan na planecie. Dobrze! To bardzo ważne, aby dbać o naszą planetę.
Ale to pyszne! To teraz skórkę wyrzucamy do śmieci.
<gasps> Tati, co się stało?
Tati, co się stało?
Słuchajcie, nie wolno wyrzucać wszystkiego do jednego kosza. Musimy to recyklingować.
Recyklingować?
Recyklingować? Tak, tak, recyklingować. Zanim wyrzucimy cokolwiek do śmieci, musimy się zastanowić, czy możemy to jakoś wykorzystać. I do tego musimy wziąć pod uwagę, gdzie wyrzucać śmieci, ponieważ nie należy wyrzucać wszystkiego do jednego pojemnika.
O!
A o co chodzi z tymi kolorami? Po co one?
Żeby krajobraz był ładny.
Aha, nie, Misifu. Nie chodzi o krajobraz. Kolory tych pojemników pokazują nam, gdzie powinny trafić śmieci.
A.
A. <laughs> Tak, Misifu?
A do czego służy ten niebieski?
A ten żółty? Spójrzcie, ten niebieski służy do wyrzucania papieru i kartonów.
A.
A ten żółty jest przeznaczony do pojemników plastikowych i do puszek. A brązowy jest przeznaczony na odpady spożywcze.
O, czyli skórkę od banana powinienem wyrzucić do brązowego, prawda, Tatti?
Tak, dokładnie. A ten zielony jest do szkła. A może zagramy w grę? Co wy na to?
Tak!
Tak. <laughs> Proszę, Lili, włóż to do odpowiedniego pojemnika. Łatwizna. <laughs> Ha, do brązowego. Ha, dobrze, Lili.
Dobrze, Lili. Moja kolej! Ha! <laughs>
W takim razie tobie dam butelkę ze szkła. <laughs>
Ha!
Ale siostrzyczko, gdybyśmy zrobili wazon z tej butelki, zamiast ją wyrzucać, czy to byłby wtedy recykling? Oczywiście, Lili, ponieważ używamy jej ponownie. W takim razie zostawię ją i zrobię babci wazon na jej urodziny.
Ha!
<laughs> Dobrze. Macie jeszcze jakieś pomysły, aby zadbać o planetę?
Ja.
Ja. Tak? Zakręcać wodę, kiedy szorujemy zęby. Dobrze, Lili. W ten sposób oszczędza się wodę.
Nie wolno wyrywać roślin. Musimy się troszczyć o zwierzęta, drzewa i kwiaty.
Świetnie, Misifu. Rośliny i zwierzęta są istotami żywymi. Należy je szanować i dbać o nie.
I rośliny zapewniają nam jedzenie.
<laughs> To prawda, Misifu. Dają nam też tlen, którego potrzebujemy do oddychania. Co jeszcze możemy zrobić, aby dbać o planetę? Możemy wyłączać światło, kiedy go nie potrzebujemy.
Wykorzystywać kartkę z dwóch stron.
Bardzo dobrze! Teraz już wiemy nieco więcej o tym, jak dbać o naszą planetę.
Tak!
Tak! <laughs>
<laughs>
Nie zapomnijcie o subskrypcji. Misifu, nie możesz leżeć cały dzień na kanapie. Musimy trochę poćwiczyć.
Ale ja nie chcę, Tatti. Jestem kotem i zostałem stworzony do leżenia.
Chodź, Misifu, poćwiczmy.
Nie, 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 nie.
No chodź, Misifu, przybierzmy się.
Ale ja nie chcę, Tatti.
Musisz, Misifu. Tres, tris, tras. Tatti i Misifu w strojach do ćwiczeń będą. Chodźmy na dwór.
Zacznijmy od biegania.
Ale ja nie chcę.
Chyba wiem, jak go przekonać. Misifu, zobacz, kto jest za tobą.
To jest żółw!
To było super szybkie, Misifu.
O, jestem taki zmęczony. Pójdę spać.
Misifu, wstawaj!
Czego chcesz, Tatti?
Musimy się wspiąć na to wzgórze.
Ale ja nie chcę.
Jeśli nie wejdziesz na szczyt, zjem lody sama.
Lody? Jupi! Wow! Zniknęły. O, tam są moje lody. Już biegnę. O nie, znowu. Wow. O, tym razem nie uciekną. Wow, wow, niam, wow. Są przepyszne.
Kolejnym ćwiczeniem dla ciebie jest przejście przez most. Chodźmy, Misifu.
Ale Tatti, ten most jest zepsuty.
Możemy przeskoczyć.
Sama sobie skacz, Tatti. Ja idę spać. Wow, wow, wow.
No chodź, Misifu. Cześć, witam. A! Na drzewie jest wąż. A!
Co? Wąż na drzewie? O nie, wąż!
A!
A!
Uff, było blisko. A teraz musimy tylko przepłynąć rzekę.
Ale ja nie chcę pływać.
Żeby wrócić do domu, naprawdę musimy przepłynąć rzekę.
Nie, proszę, Tatti.
Przeprawmy się łódką, dobrze?
Nie, Misifu, mam lepszy pomysł. Zamieńmy się w małe rybki.
Co? Małe rybki?
<laughs> Tak, Misifu, w małe rybki. Tres, tris, tras. Zostaniemy rybkami rzek i mórz. Wskakujmy do wody. <laughs>
Tu jest tak pięknie, Tatti.
Spójrz tam, Misifu, tam jest krab.
Jupi!
Jupi! Dobra robota, Misifu. Poszło nam świetnie.
Było świetnie, Tatti. Jakie jest kolejne ćwiczenie? Co teraz?
Koniec ćwiczeń, Misifu. Teraz chcę odpocząć.
Co?
O!
Teraz moja kolej. Ha! Teraz popatrzę, jak ty biegasz. <laughs>
<laughs> Nie zapomnijcie udostępnić. Rower.
O, świetnie, list. Zapraszamy na wyścigi rowerowe. <gasps> To jest zaproszenie na wyścigi rowerowe. Ale super! Tati, Tati, spójrz! Nie uwierzysz w to, spójrz!
Wow!
Juhu!
Ale zabawa! Jest świetnie! Wow!
Dziewczyny, dziewczyny, spójrzcie, co mam!
Wow! Juhu!
Tati, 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 spójrz, co przyniosłem! Spójrz, co mam!
Co się stało, Misifu? Aj, ale boli! Oj, przepraszam, Lili, nie chciałam. Nic się nie stało, Tati. Wszystko dobrze.
Spójrzcie! Będzie organizowany wyścig rowerowy. Nie mogę w to uwierzyć. I wszyscy jesteśmy zaproszeni!
Jupi! Pójdę poszukać mojego roweru. Misifu, chcesz razem potrenować?
Tak, tak. Tati, przyjdziesz?
Na razie idźcie beze mnie. Później do was dołączę. Wow!
Wow!
Ojojoj, boję się. Nie umiem jeździć na rowerze, ale muszę spróbować dla Lili i Misifu. Oj, ale jest brudny. Muszę go najpierw wyczyścić.
Co robisz? Czyszczę mój rower, będę go używać. Ale to jest mój domek. Przepraszam, pajączku, ale potrzebuję go. Ale nie dotykałaś go od lat. Wiem, i właśnie to mnie przeraża. Dobrze, dobrze, nic się nie stało. Znajdę inne miejsce w garażu, dopóki nie oddasz mi mojego domku. O, ale jest czysty! I mój kask. Jupi! No to jedziemy! Oj! Jeszcze raz, nie poddam się! Aj, poddaję się, poddaję się! Ale boli! Idzie mi gorzej niż myślałam! Wow, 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 pomocy! Aj, co za upadek! Drzewko, zejdź z drogi!
Oj, oj, to nie wygląda dobrze!
To jest katastrofa! No dobrze, teraz na pewno mi się uda. Nie w jezioro, nie w jezioro! Ten rower mnie nie słucha! Nie, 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 stój! Rybki, macie szczęście, że nie jedziecie ze mną na rowerze. Będzie lepiej, jeśli użyję magii. Tres, tris, tras! To nie był dobry pomysł! Pomocy! Pomocy! To jest tak wysoko! Zatrzymaj się, stop! Drzewko, złaź z drogi! Ale się kręci w głowie! Nie podoba mi się to! A! Czy ktoś mi może pomóc, proszę?
Lili, słyszałaś to?
Tak, Misifu. Myślę, że ktoś woła o pomoc.
Na ratunek!
Musimy jej pomóc! Pomocy!
O nie! Nasze rowery nie potrafią latać! Musimy poprosić o pomoc pana Monina.
Jedziemy! Proszę, nie zostawiajcie mnie! Chcę stąd zejść!
Panie Monin!
Panie Monin! Co się stało? Chodzi o Tatti, nie może zejść z roweru i potrzebuje pomocy. Dobrze, musicie ją tu ściągnąć, a mój domek ją złapie. Dobrze, idziemy po Tatti, Misifu. Spójrz, tu jest.
Nie uciekniesz przed nami, magiczny rowerze! Złapiemy cię!
Pomóżcie mi, przyjaciele!
Spokojnie, Tatti, ocalimy cię!
Tak, tak! Nadchodzą! Teraz nasza kolej, aby pomóc Tatti. Blim, blam! I po rowerze. O, kochana ziemia, ale za tobą tęskniłam! Aj! Bardzo dziękuję, panie Monin. Tres, tris, tras! Na normalny rower nadszedł czas. Co się stało, Tatti? Użyłam magii, ponieważ nie umiem jeździć na rowerze. <laughs> Potrzebujesz dodatkowych kółeczek. Bardzo dziękuję, panie Monin.
Nic się nie stało, Tatti. Nauczymy cię jeździć.
Dalej, Tatti, dasz radę! Jeszcze trochę, tylko troszeczkę. Pedałuj, Tatti.
Dobrze sobie radzisz, Tatti. A teraz puszczę cię samą.
Nie puszczaj mnie, boję się.
Tatti, ale jak masz dodatkowe kółeczka, nie możesz się przewrócić.
<laughs> Bardzo dobrze, Tatti! Odwagi! Dobrze, brawo! Niech rozpocznie się wyścig. Start!
Dobrze, Tatti! Świetnie ci idzie!
Brawo, siostrzyczko! Jesteś mistrzynią! Tati, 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 Tati! Zalajkujcie i zasubskrybujcie!